Witajcie moi drodzy, przychodzę dzisiaj do Was z bardzo improwizowaną recenzją książki Michaliny Wisłockiej pod tytułem Sztuka Kochania. Książka, którą planowałam Wam zrecenzować już od dłuższego czasu. Niestety czytanie jej było dla mnie prawdziwym źródłem irytacji, cierpień i wkurzenia tak naprawdę, więc czytanie jej też zajęło mi dosyć dużo czasu. Miałam zacząć od filmu i zaczęłam od filmu i zacznę teraz też również od filmu, ponieważ byłam na Sztuce Kochania, czyli na historii Michaliny Wisłockiej w kinach. Zaraz po tym, jak, ta, jak ten film do kin wszedł. I powiem Wam szczerze, że pomijając fakt, że nie podobało mi się bardzo przesłanie tego filmu, film jest zrobiony rzeczywiście bardzo dobrze, bardzo, jakby to powiedzieć, profesjonalnie. Historia Michaliny Wisłockiej potraktowana jest w sposób bardzo gruntowny, bardzo dokładny. W każdym razie takie wrażenie i taką rolę właśnie spełnia na ekranie. Buduje po prostu w widzu takie uczucie kompletności, jeżeli chodzi o, o samą historię Wisłockiej. Dlaczego ten film mnie zirytował i powiem Wam tutaj szczerze, że i tak mniej niż, niż ta książka. Zirytował mnie dlatego, że generalnie nie lubię filmów, które, filmów w ogóle kultury, sztuki, która promuje w jakiś sposób rzeczy, które z gruntu są złe i które wiadomo, że są, nawet nie chodzi o to, że niemoralne, ale po prostu szkodliwe. W historii Michaliny Wisłockiej, i to już jest na samym początku, więc to właściwie nie jest żaden spoiler, spoiler mówi się o związku, ja to nazywam związkami trójkowymi, Michaliny Wisłockiej, jej męża i przyjaciółki. Fakt, że żyli w trójkącie przez kilka lat, że z jednego i z drugiego związku seksualnego urodziło się dziecko. Moim zdaniem, gdyby przynajmniej w tym filmie aspekt ten był pokazany w taki sposób, że widz nie miałby wątpliwości, że reżyser, nie wiem, w jakiś sposób potępia taki układ. Dla mnie nie było to jasne, nie było to powiedziane, dla mnie to było wręcz pokazane w taki sposób, jakby reżyser chciał dać do zrozumienia widzowi, że, że to jest fajne, że, że to rzeczywiście trzeba promować do tego stopnia wolność seksualną, która wręcz uderza tutaj rzeczywiście w dzieci, bo yy, powiem Wam szczerze, jeżeli ktoś coś robi w swojej własnej tak zwanej alkowie, w łóżku, mi jest wszystko jedno, co ludzie robią, ale w momencie, kiedy krzywdzimy też innych ludzi i tutaj rzeczywiście nie tylko y, była to ogromna krzywda wyrządzona y, osobie trzeciej w takim, w tym właśnie trójkącie, ale również dzieciom, które w pewnym momencie zostały po prostu rozdzielone, które dowiedziały się, że żyły w takiej, w takim układzie.
No moim zdaniem coś naprawdę po prostu godnego potępienia, a w filmie zostało to pokazane jako coś fajnego. Tak samo y, związek Wisłockiej z żonatym mężczyzną pokazany w taki sposób, jakby to była fajna rzecz, która ją wyzwoliła seksualnie i sprawiła, że ona stała się w pełni kobietą, bo nauczyła się uprawiać seks y, i uprawiać go w taki sposób, żeby sprawiało to, jej to przyjemność. No, y, super, wszystko świetnie, ale naprawdę y, poza wyzwoleniem seksualnym i przyjemnością z seksu pozostaje jeszcze jakaś podstawowa moralność, zasady współżycia po prostu z innymi ludźmi i tego, co można zrobić drugiemu człowiekowi, a czego nie wolno. Także no mi się ten film pod tym względem bardzo nie podobał, ja wyszłam z niego zirytowana i też nie wiem, dlaczego tak mało się o tym mówi, o tym aspekcie moralnym w tym filmie, który jest naprawdę dla mnie rażący, bo są filmy na temat różnych zachowań społecznych, ale najczęściej w filmach jesteśmy w stanie odnaleźć jakiś morał, jakąś rzeczywiście moralność, przynajmniej taką podskórną, troszeczkę ukrytą, ale widzimy, że nie jest to takie popierane, nie wiem, przez reżysera, przez otoczenie, a tutaj w tym filmie rzeczywiście widzimy wyzwoloną, szczęśliwą Wisłocką, która dzięki swojemu pozamałżeńskiemu, pozamałżeńskiej relacji z żonatym mężczyzną jest w stanie przelać swoje doświadczenia kilkanaście bodajże lat później do napisania właśnie tej książki, w której, jak sama twierdzi, jest to książka dla małżeństw, dla ludzi, żeby się nie zdradzali, żeby się kochali. No dla mnie po prostu kpina naprawdę w żywe oczy. Fakt, już tutaj przechodząc do książki, że stwierdzenie, że jest to książka dla małżeństw, no moim zdaniem było po prostu częścią komunistycznej propagandy bardziej niż kwestią, bo ja wiem, no potrzeby samej Wisłockiej. Ja tutaj mam jedno z pierwszych wydań tak naprawdę, bo mam jeszcze wydanie z roku osiemdziesiątego z wydawnictwa Iskry, czyli tak naprawdę jedno z pierwszych i w dalszym ciągu jeszcze poddane cenzurze komunistycznej. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak wygląda wydanie to najnowsze, współczesne, które wyszło w okolicach premiery jeszcze filmowej historii Michaliny Wisłockiej. Szczerze mówiąc, nie jestem tym jakoś szczególnie zainteresowana. Osobom, które spodziewają się po tej książce erotyku, no przykro mi. To jest po prostu książka w stylu co dziewczęta powinny wiedzieć, albo o dziewczętach dla dziewcząt, o chłopcach dla chłopców. No kiedyś były takie małe książeczki, które ja osobiście też otrzymałam jako dziewczynka od mamy na temat dojrzewania, na temat właśnie życia płciowego i tego typu rzeczy. Także no nie spodziewajcie się po tym erotyku Markiza de Sade albo czegokolwiek innego, ani nawet jakiegoś szczególnego opisania pozycji seksualnych, bo tego tu po prostu nie ma. To jest rzeczywiście książka na temat tego, jak y, Można powiedzieć, ulepszyć swoje życie seksualne. Jak na tamte czasy rzeczywiście, wydaje mi się, że można tę książkę docenić. W pewien sposób na pewno była przełomowa w tamtych czasach, ale co mnie naprawdę irytuje, to fakt, że promujemy coś, co było na czasie czterdzieści lat temu, co w tym momencie na czasie nie jest kompletnie, bo rzeczy, które tutaj głosi Wisłocka w środku, w wielu przypadkach są po prostu błędne. Ja najbardziej się śmiałam, kiedy napisała, teraz już chyba Wam nie odnajdę tego, wprawdzie zaznaczyłam, ale to było jakoś strasznie, mm, strasznie, strasznie schowane gdzieś w środku tej książki, gdzie ona napisała, że mężczyzna, żeby być krzepki w łóżku i, i pełen werwy i żeby zawsze mieć naturalny wzwód, musi jeść dużo mięsa i nabiału. No najnowsze badania temu przeczą. Najnowsze badania, no badania sprzed dziesięciu, piętnastu, dwudziestu lat jeszcze temu przeczą. Wręcz jest tak naprawdę dokładnie na odwrót. Najważniejszym aspektem jest aktywność fizyczna. Mężczyzna, który właśnie nie chcia, chciał, chciałby nie mieć wzwodu, to rzeczywiście może siedzieć i napychać się tłuszczami nasyconymi. Wtedy na pewno, gwarantuję, będzie mu dużo łatwiej uprawiać seks ze swoją kobietą. Także no, jest tutaj bardzo dużo rzeczy, które już są nieaktualne. Rzeczy, które na czasy obecne są po prostu za delikatne, zbyt naokoło opisane. No, na pewno książka była przełomowa rzeczywiście te czterdzieści lat temu. Na chwilę obecną no to jest tak, jakbyśmy siedzieli i dla czegoś więcej niż tylko dla ciekawości czytali, no nie wiem, no rozprawy Hipokratesa na temat zdrowiu, zdrowia albo e, weterynarię e, antyczną traktowali całkowicie poważnie i w ten sposób leczyli zwierzęta obecnie. Także to jest, myślę, mniej więcej na takiej samej zasadzie. Co jeżeli, słuchajcie, chodzi o samą książkę? Podzielona jest na dziesięć rozdziałów, rozdziałów, których moim zdaniem w połowie mogłoby w ogóle nie być, bo to jest taki dosyć spory bełkot moim zdaniem. Pierwszy rozdział to jest dzieciństwo i okres dojrzewania, miłość młodzieńcza, zmysły, jak rodzi się rozkosz, orgazm, monotonia wrogiem miłości, metody zapobiegania ciąży, ciąża i seks i rozdział dziesiąty, a potem żyli długo i szczęśliwie. Moim zdaniem e, najciekawszym rozdziałem rzeczywiście były metody zapobiegania ciąży. Tutaj bardzo mi się podobał fragment, w którym Wisłocka, myślę, że mimo wszystko jednak motywowana e, swoją staromodnością mimo wszystko, ale e, jest to w tej książce fajny aspekt i taki, który uważam, że dzięki temu, że został przez nią omówiony, trochę ona u mnie po prostu zaplusowała. Opowiada ona po prostu o szkodliwości stymulacji hormonalnej, czyli o szkodliwości zwyczajnych tabletek antykoncepcyjnych. One wtedy były oczywiście dużo bardziej szkodliwe niż są obecnie, bo były to tabletki starej generacji i jeszcze nie do końca były zbadane tak naprawdę ich skutki uboczne. W chwili obecnej tabletki są mniej inwazyjne, ale mimo wszystko w dalszym ciągu powodują wiele skutków ubocznych, które mogą mieć długoletnie efekty i to, że Wisłocka tutaj o tym mówi jako ginekolog, uważam za bardzo cenne i też szkoda tak naprawdę, że ginekolodzy nie mówią o tym częściej, bo ym, antykoncepcja jako taka nie jest, y, nie jest lekiem hormonalnym. To tylko i wyłącznie ma na celu wstrzymywanie owulacji, żeby kobieta zwyczajnie nie zaszła w ciążę. No ale odpowiedzcie sobie same, dziewczyny, na pytanie, czy coś, co wstrzymuje owulację, może być dobre dla waszego organizmu. Także jeżeli nie musicie, naprawdę nie musicie, to, to nie bawcie się w to, bo naprawdę nie warto. Po prostu porozmawiajcie sobie szczerze z lekarzem, poczytajcie na ten temat, bo nie taki jest temat tego filmiku, ale po prostu byłam rzeczywiście dosyć zadowolona, że Wisłocka tę kwestię tutaj ujęła, ponieważ kwestia jest dalej aktualna, może nawet bardziej niż kiedyś, bo w tym momencie rzeczywiście mamy zalew, jeżeli chodzi o e, tabletki hormonalne. Także e, weźcie to pod uwagę. E, co w tej książce, co mnie bardzo zirytowało? Zaraz Wam ten fragment znajdę, bo nie chciałabym e, cytować bez niego. Stereotypy, które tutaj rzeczywiście Wisłocka bardzo mnoży. Oczywiście może być to kwestia również czasów, w których żyła i jestem tego świadoma, ale mimo wszystko z jednej strony tutaj mówi się, że ona promuje taką postawę feministyczną, z drugiej strony stawia mężczyzn w takiej sytuacji, że kobieta w pewnym momencie feministką być totalnie nie może, dlatego że mężczyzna stawiany jest tutaj w sytuacji totalnego idioty, za którego trzeba myśleć, za którego trzeba robić i e, za którego trzeba nawet, nie wiem, kochać dziecko. No tutaj na przykład cytuję Ericha Fromma. E, moim zdaniem kompletnie rzecz nietrafiona, bo to jest bardzo stereotypowe podejście, że mm, miłość ojcowska jest obwarowana jakimiś y, zależnościami, że na miłość ojcowską trzeba sobie zasłużyć i można sobie zasłużyć, mianowicie, yy, mianowicie dlatego po prostu, że ojciec bezwarunkowo zawsze, bezwarunkowo nigdy nie kocha, w przeciwieństwie do matki. Yy, to jest dla mnie stereotyp, który tak naprawdę może być szkodliwy, więc yy, myślę, że tutaj poszła znacznie dalej. Yy. Również takie stereotypowe stwierdzenia typu, że y, dziewczyna, która jest y, dziewczyna, która jest w jakimś takim okresie jeszcze niedojrzałym, powiedzmy dwudziestoletnia, nie mogłaby się na stałe związać z czterdziestoletnim mężczyzną ze względu na to, że mają zupełnie inne aspiracje, głównie ze względu na oczekiwania seksualne, co mnie dosyć zdziwiło. Właściwie o niczym innym tu Wisłocka nie mówiła. Ja to uznałam za naprawdę ogromny stereotyp. Znamy mnóstwo par, które w żaden sposób się nie wpisują w ten, w ten stereotyp i właśnie doskonale sobie radzą dzięki temu, że są w dosyć sporej różnicy wieku. I <laughs> słuchajcie, tutaj coś, co po prostu wzburzyło mnie chyba najbardziej i nie byłam w stanie przez kolejny tydzień do tej książki zajrzeć, a to jest strona dopiero czterdziesta szósta. Eee, Może nie będę Wam czytała całości, bo to jest prawie strona, ale generalnie tutaj Wisłocka pisze o tym, że przez wiele lat pracowała w poradni ginekologicznej i przekonała się, że niemało małżeństw zostaje rozbitych właśnie przez sprawy seksu. Lekarze narzekają niejednokrotnie na brutalne traktowanie kobiet wracających po porodzie ze szpitala przez zgłodniałego współmałżonka, mówiąc, cóż tu można poradzić? Czy kobieta ma, może być zdrowa, jeżeli natychmiast po powrocie ze szpitala, w tydzień po porodzie albo i wcześniej, mąż zmusza ją do stosunku i za kilka dni wraca ona do szpitala z ciężkim zapaleniem macicy czy jajników. I w dalszym tekście pisze o tym, że kobieta w momencie koń- końca ciąży i w momencie połogu powinna nauczyć się stymulować swojego małżonka w inny sposób, żeby zapobiec w ten sposób właśnie yy, zdradzaniu przez niego. To jest moment, w którym myślałam naprawdę, że krzyknę na cały głos kurwa, na całą recepcję, bo akurat czytałam to na recepcji, po prostu wyjdę z siebie. Pokazałam ten fragment kilku mężczyznom znajomym. Każdy z nich w ogóle skrzywił się z niedowierzaniem, że po pierwsze, ktokolwiek w ogóle ma taki pomysł i stawia po pierwsze mężczyzn w roli tak naprawdę zwierząt, które nie mogą się powstrzymać, nie mają rozumu i nie są w stanie zrozumieć czegoś tak prostego jak po prostu święty okres połogu u kobiety, bo taka jest prawda. Ja rozumiem, że zdarzają się takie przypadki, bo takie przypadki zdarzają się po obu stronach, kiedy mężczyzna na przykład nie może uprawiać seksu, bo ma problemy ze wzwodem i kobieta idzie zaraz go zdradzać. Tak samo jest w drugą stronę, ale naprawdę pisanie czegoś takiego w książce na temat sztuki kochania, usprawiedliwianie tego w taki sposób, że mówimy to po to, żeby ludzie się nie zdradzali, no to jest po prostu śmieszne, to jest kpina w żywe oczy, w której po pierwsze Wisłocka każe się uważać za feministkę, a zaraz potem mówi o tym, że kobieta musi na siłę zaspokajać mężczyznę na inne sposoby, żeby on nie poszedł na bok. Po pierwsze, totalnie antyfeministyczna postawa, a po drugie, stawianie mężczyzny w sytuacji, w której uważamy go po prostu za totalnie dzikie zwierzę, które po pierwsze nie posiada żadnych uczuć, czyli nie jest w stanie powstrzymać się od seksu przez, nie wiem, w trzy tygodnie, poprzez, poprzez trzy tygodnie w czasie połogu, żeby po prostu żona mogła zwyczajnie odpocząć, zagoić wszystko, co jest do zagojenia i stawianie go w sytuacji, w której mężczyzna jest po prostu, nie wiem, pozbawionym rozumu zwierzęciem. I ja naprawdę się zirytowałam i myślę zresztą, że to widać w tym momencie, że, że się zirytowałam w trakcie, w trakcie czytania tego fragmentu. Ach, naprawdę.
Dalej, no tutaj pisze również Wisłocka o pierwszych doświadczeniach seksualnych, co też mnie bardzo zirytowało, bo ona przez pierwszych kilka rzeczywiście rozdziałów operuje takimi stereotypami, że no ja nie byłam w stanie tego czytać bez wzburzenia. Pisze na przykład o tym, że wystarczy wspomnieć nasz pierwszy pocałunek i ukryte marzenia o tym, jak, jak będzie ten pocałunek wyglądał, że konfrontujemy wtedy marzenia z rzeczywistością. No to jest gówno prawda. Znam mnóstwo osób, w tym samą siebie, które pierwszy pocałunek wspominają jako jedno z najpiękniejszych doświadczeń w życiu. To naprawdę nie jest tak, że wszystkie pierwsze doświadczenia tego typu muszą być okropne, a czasami wręcz traumatyczne. Ja rozumiem, że Wisłocka sama prawdopodobnie nie miała takich dobrych doświadczeń e, pierwszych, ale przekładanie tego na książkę, która ma być specjalistyczna, uważam za naprawdę wysoce nieprofesjonalne. Co innego, gdyby ona tutaj napisała, że zdarzają się różne sytuacje, że oczywiście możemy przeżyć wielkie uniesienia za pierwszym razem, ale należy przygotować się również na rozczarowanie. Wtedy bym to zrozumiała. Ale w przypadku, kiedy ona operuje stereotypami, zachowując się w taki sposób, jakby te stereotypy rzeczywiście miały odzwierciedlenie w rzeczywistości i tylko one miały odzwierciedlenie w rzeczywistości, no dla mnie to jest totalnie nieprofesjonalna postawa i rzeczywiście czytanie tego bardzo, bardzo, bardzo mnie zirytowało. Dalej piszę o tym, jak, jak powinno, jaką politykę powinna stosować wobec mężczyzny mądra kobieta. Czyli mamy tutaj fragment poradnika na temat tego, jak manipulować mężczyzną. Kolejna rzecz, która jest dla mnie totalnie żałosna. Uważam, że jeżeli kobieta nie jest w stanie poradzić sobie, zresztą mężczyzna tak samo, poradzić sobie w relacji z drugim człowiekiem bez manipulacji, to nie wiem, to, to może po prostu warto sobie zwyczajnie odpuścić yy, wiązanie się na stałe z drugim człowiekiem, bo nie sądzę, żeby na tym polegało życie i związki, żeby przez całe życie starać się w jakiś sposób zmanipulować faceta, żeby zachowywał się tak, jak wy tego chcecie. Dla mnie to jest żałosne, dla mnie to jest upokarzające i jeżeli ona uważa się tutaj w tej książce za feministkę, no to przykro mi, ale dla mnie to jest antyfeministyczne, kiedy kobieta musi manipulować, kłamać, oszukiwać, yy, wykorzystywać jakieś tam swoje kobiece atuty do tego, żeby zmusić mężczyznę do, do zrobienia czegoś. To nie jest feminizm, to nie jest równouprawnienie, to jest yy, moim zdaniem po prostu zwykły seksizm i wykorzystywanie walorów swojej własnej płci do tego, żeby osiągnąć cel, więc jeżeli ktoś twierdzi, że Wisłocka jest feministką, to chyba naprawdę zamienił się mózgiem z, no nie powiem czym, po prostu bardzo, bardzo, bardzo mnie to, <laughs> bardzo mnie to zirytowało.
Dalej ko- ko- kolejne, słuchajcie, rady na temat tego, w jaki sposób rozmawiać z mężczyzną, w jaki sposób partnerzy w ogóle powinni ze sobą rozmawiać, że postawa i nastrój rozmowy muszą być tak przemyślane, żeby współpartner szybko zatęsknił do minionego ciepła. Dopiero gdy skruszeje i zrobi się bardzo miły, znowu nieoczekiwanie zmieniamy front o sto osiemdziesiąt stopni, wraca łaskawość, podziw i dni słoneczne. Czyli typowa kobieca manipulacja, którą znają, myślę, wszystkie kobiety, przynajmniej z teorii, na temat tego, jak przyciągnąć do siebie faceta. Udajemy, że go nie chcemy, potem zaczynamy być miłe, ale zaraz jak on się ucieszy, to znowu udajemy, że go nie chcemy, żeby go do siebie przywiązać. Po prostu na zasadzie toksycznego, y, toksycznego przywiązania drugiego człowieka do jednego człowieka do drugiego. No rewelacja, naprawdę. Chapeau bas dla, dla lekarza, dla pani ginekolog. Świetnie, rewelacja. Dalej mamy rozmieszczenie stref erogen-, erotogennych na ciele kobiety i mężczyzny. No, jeżeli chodzi o mężczyzn, tutaj rzeczywiście y, bywa bardzo różnie. Są faceci, którzy totalnie nie mają stref erotogennych w ogóle w żadnym miejscu na ciele poza penisem, ale naprawdę zrobiła tutaj mapę stref erotogennych u kobiety i tak naprawdę wszystko skupia się wokół y, bardzo małych punktów na całym ciele mimo wszystko, ale bardzo małych punktów. Sorry, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent kobiet punkty erotogenne to mają naprawdę na, na całej skórze, na całym ciele. Więc yy, mam naprawdę wrażenie, czytając tę książkę, że mam wrażenie, czytając tę książkę, że Wisłocka po prostu wsadziła tutaj wszystkie swoje złe doświadczenia na temat życia seksualnego i każe ludziom w to wierzyć. Tak samo pisze o tym, że kawa, herbata i alkohol zwiększają ciśnienie krwi, działając podniecająco, ponieważ yy, wpływają na, na krążenie. No świetnie. I to jest właśnie ten moment, w którym pisze, że dieta musi być wysokobiałkowa, czyli uwzględniać mięso, ryby, jaja, sery. Brak bowiem tych składników w jadłospisie z wyraźną przewagą jarzyn stwarza sytuację znaną z popularnej piosenki Skąd mam mieć siły do tych spraw, gdy ciągle szczaw, pomidory, szczaw, pomidory, szczaw. Profesjonalne. Mhm. Świetnie napisane. Rzeczywiście naprawdę rewelacja. Jest się czym chwalić. Ech, słuchajcie, no generalnie książka cała jest taka, także y, moim zdaniem propagowanie tej książki jako książki y, wartościowej na nasze współczesne czasy to jest żałosne. To jest naprawdę żałosna próba zarobienia pieniędzy na czymś, y, co w tym momencie po prostu może być na topie ze względu na walkę o równouprawnienie, na to, co się obecnie dzieje u nas w państwie, jeżeli chodzi o aborcję, o in vitro, o całą, całą resztę rzeczy związanych właśnie z płciowością. Moim zdaniem ta książka jest na obecne czasy po prostu żałosna.
Nie jestem w stanie powiedzieć, co bym o niej myślała, gdybym żyła czterdzieści lat temu. No, ze zrozumiałych względów nie jestem w stanie. Na czasy dzisiejsze jest to książka przestarzała, żałosna, nie warta czytania, więc absolutnie Wam nie polecam. Nie ma sensu sięgać do czegoś tylko dlatego, że jest obecnie popularne. Tym bardziej jest to szkodliwe, że książka jest napisana przez rzeczywiście znaną ginekolog, uznaną ginekolog, więc y, może być to o tyle szkodliwe, że mniej obeznane osoby, mniej wyedukowane kobiety na przykład usiądą i uwierzą we wszystko, co jest tu napisane, a to wcale tak nie jest. Także mm, nie polecam. Po obejrzeniu tej recenzji doskonale wiecie, o czym ta książka jest, co w sobie zawiera, więc czytać jej nie musicie. Dajcie mi koniecznie znać, czy książkę czytaliście, jak odebraliście film. A ja się na dzisiaj już z Wami żegnam. Życzę Wam miłego wieczoru. Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze w niedzielę ten film opublikuję. I tyle. Komentujcie, dawajcie znać, co u Was i do zobaczenia w następnej recenzji. Cześć!